O nie, strefa.
Jeszcze przed startem tego odcinka chcę poinformować Was o tym, że niedługo dobijam 500 subów. Z tej okazji planuję special, ale nie wiem jaki, więc możecie dawać propozycje w komentarzach.
Ile to bije?
Brawo, Rafa.
O kurno! Idiota! Idiota! Jezu! Billie! Eilish! Nie!
Ale masz ammo
O, chill, chill, bracie, bracie, bretki, bretki. Czemu się tak to ja tego nie czaję. No ja tego, bo...
Nie czaisz to. To sobie dwa medaliony w ogóle.
Ja ich chłopie omijam, bo miałem typa tam jeszcze. Chyba że w third party się w...
Ty dosłownie
No czemu on mi nie odpuści?
Ale aim.
Ziomek dostał minus 100, ja dostałem minus 100 i co on robi? On się
Chyba jak ja dochodzę do strefy, to mam idealną strefę. Tylko mało HP trochę.
No to jest.
O mój Boże! Jezu!
Brawo.
To jak coś mówiliśmy, że tam pierwsza gra cheater, druga gra i trzecia dobrze i potem lagi.
Nie wiem.
W tym ostatnim duo cash cupie z sobą.
O, czekaj, czekaj, o, zabiłem ziomka.
Masz tak, no.
No ale jak na pierwszą gierkę jest mega duży jak coś.
Aha.
W sensie no, dosyć duży jest. Czekaj, bo teraz patrzę na tego ziomka, on będzie musiał ratować.
Aha.
W sensie no, dosyć...
Wszyscy chcemy quala.
<laughs> Harmonia.
Ludzie. Ludzie. A ja się chyba zacznę teamować, albo hakować będę. O, będę hakować gry chyba. I będę hakować gry i zrobię erny pierwszy. Zrobię tyle ernów, co Rafał się tak pocił, żeby zrobić erny.
Ho, ho, ho.
A ja to robię tego.
<laughs> Ja to robię taką z ręką w gaciach.
Ej, jak celuję z auga, i mam celownik, to nie widać tego srebrnego, nie? Że ktoś tu jest. Czy widać?
Jakiego srebrnego?
No takie wiesz, że jak ktoś w ciebie celuje, jak kiedyś za WP było.
Nie no, co? Czekaj. Nie, znaczy widać, widać.
Tak? To jestem mecka.
O kurna, jaki wylew miałem teraz. Ja był taki słaby, co on robi w ogóle?
Pamiętaj, żeby mieć ammo. Ammo do pompy sobie od razu przeładuj.
Tak, wiem. Wiem, się przeładowała.
Jednego boksa jeszcze wystarczyło.
Tak.
No, tak też można.
Chciałem przejść sobie głębiej trochę. Będzie lepsza pozycja. To będę mógł teraz patrzeć na kilo niby.
Oj. Trochę wylew.
Mango, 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 mango. O, widzę typa. Ale strzała wale. Psuję im fajta. Co jest?
Essa! Ale lód, ale lód! Lód goda, lód goda! Gdzie to idzie?
Rafał nową rundę gra? Jaki mocik.
Nie, Rafał gra ciągle tą samą.
O. Może hajta teraz? Nie, nie wiem, ale mam czaszki w sumie. Mogę hajta teraz zagrać. Krótkiego.
Ile masz punktów?
No nie, no bo ten ziomek czeka, nie wiem na co.
Ja idę oglądać grę Rafała. Mid tournament. <laughs> Jaki pro jestem. Fuck! Kacie.
No tak, napisałem kapkut po prostu.
No i git. Nie, kurde, gniótł malinka. O, kroki.
Ale Rafał jest w ogóle.
Ej, cio, cio! Muszę...
No free był, to wziąłem. Tylko że...
Cii. Nie wiem, czy wpierdalać się w niego. Chłop mi krąży wokół tego. Co on pierd... Papier. O nie, nie mam strefy. O nie. O nie. O nie, muszę rotować. Dobra, idę.
Możesz wziąć koronkę, jak chcesz później w saunie. Bo win z koronką to jest o wiele lepszy.
O ja No serio musi tu być typ? Nie mogę sobie pójść po te czaszki, chociaż w jedną grę.
W ogóle to kuźwa, ile jest warta koszulka Bape'a na Vinted?
No. Nie wiem.
No ty za ile kupisz w half price?
250.
To myślisz, że za 400 na Vinted byłoby git, nowa, nieużywana?
Nie wiem, szczerze, po tym half price to myślę, że z 300. Ale nie, no możesz spróbować, nie? Jak ktoś się będzie targował, to po prostu dasz zamienię.
Git, mam dwie koszulki, ale nie wiem, czy jedną sobie zostawię.
Kurde, mam mało ammo do pompy. Muszę mało chodzić obok krzaków, żeby nie musieć się strzelać.
Kurde, w sumie fancy. Ty Rafał, ty chłopie wina robisz.
Cicho, cicho. Czekaj. O kurna. Ten ziomek jedyny może zabrać tego wina.
Tak.
On cały czas lat.
Win, win.
Nie wymagało.
Kurwa, znowu nic do rotacji nie mam, naprawdę.
Brawo, Rafał!
Mam ziomka blisko. O! Jest agresywna.
Jak będziecie chcieli kupić do boksa, to takie jak są takie na TikToku, że
Ale laki miał ten ziomek. Czekaj.
Zero pingowiec. No i zero pingowiec się na mną.
Ej, ziomek...
Dwóch typów nie na.
Ej, ziomek miał delay z piłą i nie mógł budować. Właśnie sobie zabiłem ziomka.
Biorę dziś. Ah, hell yeah! W ogóle jakiś chciał zarezerwować myszkę tą zapakowaną.
Nie.
Zarezerwowałem mu 5 dni temu i już się skończyła rezerwacja i nadal nie kupił. I pytam się, dobra, a kiedy pan kupi? Nie odczyta. Śmiecie.
Czemu ten zeropingowiec nie mógł pójść na tego typa na dole? Tylko ja rozbudowywuję boksy, to ten we mnie wbija jeszcze.
Cfele to są kurde. O, no,
Dobra, nie wiem, teraz chyba bardziej trochę. Nie. Nie wiem, ja nie potrafię wygrywać fightów jakimś cudem, no.
O kurwa, tam sąsiad.
Ja nie wiem, no. Nie wiem, o co chodzi.
Jezu, tam sąsiad, to tam jest tyle lutu, a on to weźmie, kurwa.
I czemu trzy osoby tu lecą?
Ja po to nie pójdę, nie ma szans. Chyba że...
Aha, bo tu dwóch typa jest. O Jezu, jak zajebiście.
Kuźma.
Ale jakbym mógł, to bym coś rozpierdolił teraz.
Bloki. Blok.
Serio, rozpierdoliłbym coś. Mam dosyć tej gry po prostu. Jak można być taką... Ja nie wiem, co można Robić lepiej w tej grze, nie wiem właśnie. Dla mnie ta gra nie ma sensu. To jest najgorsza gra w historii.
O, kamień. Pistolet. O kurno, nie!
Że jak raz
Nie mam co, nie.
Please, please, please.
No bo ja dostaję siphon.
Zone, zone.
Nie!